tvpodkarpacie.pl.
Sanok to takie szczególne miasto, to jest historyczne miejsce, które choć straciło swoją pozycję stolicy regionu w XVIII wieku, to w XIX zaczęło się na nowo rozwijać, urastać w siłę dzięki przemysłowi, który się tutaj rozwijał. I temu przemysłowi, temu rozwojowi Sanok zawdzięczał zbudowanie takiej obywatelskiej, miejskiej tkanki społecznej, która oparła się hitlerowskiemu okupantowi, oparła się też części represji komunistycznych, trwała i oddziaływała na tych wszystkich, którzy do Sanoka przybywali, którzy tutaj rozpoczynali pracę, rozpoczynali swoje życie. To są takie miasta, takie miejsca, gdzie ta genealogia życia społecznego jest nieprzerwana. To są miejsca, w których zwykle dzieje się, zwłaszcza w czasach kryzysów, dużo ciekawego. I nie inaczej właśnie było w Sanoku. Solidarność sanocka była jedną z ważniejszych na pewno w województwie krośnieńskim, jedną z bardziej prężnych. Komisja zakładowa w sanockiej fabryce autobusów Autosan była bardzo aktywna, działała w ogólnopolskiej sieci wiodących zakładów przemysłowych. Przedstawiciele jej brali udział nawet w wydarzeniach międzynarodowych. Tutejsze MKK kierowane przez Piotra Kaczmarczyka również zabierało głos w ważnych sprawach, wychodziło z ciekawymi inicjatywami. Zresztą tutaj odbyły się choćby obchody regionalne regionu Podkarpacie 11 listopada 1981 roku. Także było to, nie mówiąc już o tym, że zresztą tutaj były te pierwsze strajki w Autosanie w lipcu 80 roku. Ja młodzieży chciałbym powiedzieć, dlaczego te strajki były. Skupię się w tym swoim wystąpieniu na jednym aspekcie tego, dlaczego mówimy o reżimie komunistycznym, dlaczego mówimy o złych czasach PRL-u. Otóż jednym z przejawów zniewolenia, jednym z na pewno dla wszystkich intelektualistów, ale w ogóle dla wszystkich ludzi bardzo dotkliwym był brak wolności słowa. Była cenzura, było to, że w Że o sprawach Polski, o historii Polski, ale także o bieżących sprawach nie można było mówić otwarcie, nie można było mówić swobodnie. Każda rzecz, którą Państwo byście chcieli w latach Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej opublikować, musiała przejść przez kontrolę cenzora. Każda wypowiedź, nawet w radiowęźle szkolnym niemalże. Każda wypowiedź radiowa, telewizyjna, jak się już telewizja pojawiała, to wszystko było kontrolowane przez władzę. To wszystko zmierzało do tego, żeby ludzie mieli dostęp tylko do wybranego przez władzę katalogu informacji i cała świadomość obywatela miała być kształtowana właśnie w ten wyreżyserowany przez władzę sposób. Ale oczywiście ja mówiłem o tej takiej genetyce, czy raczej genealogii społeczeństwa, gdzie w rodzinach wiadomości były dyskutowane, były przekazywane, była polska tradycja w formie prawdziwej, przechowywana. I właśnie jednym z, moim zdaniem, najważniejszym osiągnięciem Solidarności, tego, że powstał niezależny, samorządny związek zawodowy w roku 1980, a była to pierwsza od wyborów w 1947 roku, później likwidacji Polskiego Stronnictwa Ludowego, niezależna od Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej organizacja społeczna. Pomijając oczywiście Kościół katolicki, ale cywilna, laicka organizacja społeczna całkowicie niezależna od Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej. To był przełom, to był ogromny przełom świadomościowy. Wtedy nagle ludzie otworzyli oczy na wiele spraw, o których wcześniej nie mogli mówić. Funkcjonowanie, trwanie tej Solidarności, pojawianie się prasy Solidarności, domaganie się przez Solidarność dostępu do radia, do telewizji było zagrożeniem dla całego systemu, ponieważ obalało mity, na których był on zbudowany. Podważało sens i prawomocność władzy Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej. Podważało rolę Polski w świecie powojennym, bo mówiło wprost o tym, że Polska jest satelitą, właśnie taką kolonią Związku Radzieckiego. Dlatego władze komunistyczne takiego stanu nie mogły dłużej tolerować dla zachowania władzy, ale także dla realizacji swoich zobowiązań wobec swojego suwerena w Moskwie, musieli z Solidarnością coś zrobić. No i oczywiście to uderzenie, stan wojenny, to było przede wszystkim zamknięcie ludzi, internowanie, zlikwidowanie organizacji, która mówiła bez cenzury, ale też przede wszystkim wprowadzenie jeszcze mocniejszej cenzury niż była wcześniej. Dlatego ta walka o przetrwanie Solidarności, o wolność realizowana była przede wszystkim na polu właśnie przełamania tej blokady informacyjnej.
I to się działo w Sanoku, w tej opowieści, w której zaraz, którą Państwu opowiem, niemałą rolę ta genetyka społeczna, o której mówię, odgrywa i nawet jest trochę związana z miejscem, w którym się znajdujemy, właśnie ze szkołą muzyczną w Rzeszowie, przepraszam, w Sanoku. I tutaj to pytanie do Państwa, czy Państwo odkryjecie, w jaki sposób. 13 grudnia 1981 roku, to była niedziela, władze komunistyczne specjalnie wprowadzały w ten dzień stan wojenny. W ten dzień miano dokonać internowania najważniejszych przywódców związkowych, po to, żeby w poniedziałek, kiedy robotnicy przyjdą do pracy, byli już pogodzeni z sytuacją i żeby jakoś po prostu to przełknęli. Ale sanoccy działacze nie zgodzili się, że widząc, co się dzieje, zdecydowali się zastosować do zaleceń regionu Podkarpacia w Krośnie, który mówił, że w razie rozwiązania siłowego należy rozpocząć strajk powszechny. I przygotowania do tego strajku rozpoczęły się 13 grudnia. I co ciekawe, przewodniczący Międzyzakładowej Komisji Koordynacyjnej w Sanoku, Piotr Kaczmarczyk, nie został internowany, mimo że miał być internowany. Zdarzyło się to takim szczęśliwym zrządzeniem losu, mianowicie siedziba MKK była w Sanockim Domu Kultury. I wynikało to z dobrych relacji, jakie łączyły przewodniczącego MKK z dyrektorem Sanockiego Domu Kultury, Marianem Witalisem. A ten przypadkiem dowiedział się, że coś się święci, bo przyszło do niego wojsko, znajomy żołnierz, który powiedział, że potrzebujemy kluczy od tych pomieszczeń, gdzie Solidarność ma swoje biuro. Więc on ostrzegł Kaczmarczyka. Kaczmarczyk nie nocował w domu, nocował u znajomych. Później przez następne 2 tygodnie ukrywał się częściowo u Mariana Witalisa, częściowo u innych osób i ostatecznie został wywieziony do Przemyśla. Nigdy nie został przez władze złapany. Nie mógł jednak oddziaływać na to, co działo się tutaj. A działo się tutaj ciekawie. 14 grudnia na pierwszej zmianie zaczął się strajk w Sanockiej Fabryce Autobusów. Strajk, do którego przyłączyła się większość załogi, przede wszystkim Wydział W5, ale niestety w wyniku ciągłych, jak sami uczestnicy strajku mówili po latach, to popełnili błąd, że nie odłączyli radiowęzła. A przez radiowęzeł dyrekcja i komisarz wojskowy bez przerwy informowali o zagrożeniu, o pogróżkach, o możliwej pozbawieniu wolności od lat 8 do kary śmierci włącznie. I ostatecznie morale strajkujących upadło. Zgodzili się zakończyć strajk pod warunkiem, że nikt nie zostanie zwolniony z pracy. Oczywiście słowo ze strony władz nie zostało dotrzymane. 13 osób zostało zwolnionych, znalazły się w tym momencie w bardzo trudnej sytuacji. Niektórym udało się niebawem pracę znaleźć, ale rodziny niektórych miały przez długie miesiące poważne problemy ze zdobyciem środków do życia. Po południu, poproszę następny strajk. Po południu miał miejsce strajk w zakładach przemysłu gumowego. Tam też zakończył się wieczorem Jerzy Kuźniar został aresztowany, skazany na więzienie, natomiast Marian Kunc internowany, przewodniczący Komisji Zakładowej. No właśnie, no i nagle zapanowała ta noc stanu wojennego. Strajki stłumione, nie ma zarządu regionu, nie ma Międzyzakładowej Komisji, nie ma MKK, nie ma Międzyzakładowej Komisji Koordynacyjnej, ale są ludzie, bo aresztowano czy internowano przywódców, osoby najważniejsze, jak na przykład też przewodniczącego prezesa Klubu Inteligencji Katolickiej Eugeniusza Rypłę, ale no, każdy miał poczucie, że coś trzeba robić, no nie możemy na to pozwolić. No i do takich osób to jest właśnie taka ciekawa sprawa, że jednym z takich prowodyrów okazał się Marian Witali, który nie był w ogóle członkiem Solidarności, ale ukrywając u siebie Kaczmarczyka, już wikłając się w tą, już w tym momencie podziemie, poczuł się w odpowiedzialności, że powinien coś zrobić. Namówił dwie dziewczyny, żeby przyjechały do Sanockiego Domu Kultury, a tam Służba Bezpieczeństwa popełniła błąd. Były dwa pomieszczenia Solidarności. Jeden wyczyszczono, wszystko zabrano do siedziby SB, a drugie zostawiono. Tam był powielacz. Ten powielacz te dziewczyny przewiozły w wózku dziecięcym w warunkach, kiedy nie wolno było się poruszać po ulicach bez... Cały czas się było narażonym na kontrolę. Były patrole wojskowe, były patrole milicyjne. Te dziewczyny też były po drodze kontrolowane. Na szczęście nikt nie zajrzał do środka, jak to dzieciątko tam sobie śpi. W ten sposób to dzieciątko, czyli powielacz spirytusowy, dotarł do domu Mariana Pilcha nad Sanem i tam niebawem rozpoczęto druk takiego biuletynu, który panowie sami redagowali, sami pisali teksty, ale sygnowali za zarząd regionu NSZZ Solidarność Podkarpacia, czyli ten w Krośnie, ten, który był rozbity, który nie istniał. No i potem szybko zaczęto to kolportować. Jednocześnie, poproszę następny slajd, jednocześnie w Autosanie te osoby zwolnione z pracy zdążyły wyznaczyć takich jakby swoich zastępców. I komisja zakładowa w podziemiu zaczęła funkcjonować. Przede wszystkim zbierano składki na pomoc tym rodzinom tych, którzy są internowani, oraz na pomoc tym, którzy są zwolnieni z pracy. Ale też było tam takie bardzo piękne, taka piękna działalność w Autosanie polegająca na spotykaniu się pod krzyżem, który został w czasie Solidarności umieszczony na Wydziale W5. Załoga zbierała się, przede wszystkim załoga tego wydziału zbierała się na modlitwy w czasie przerwy śniadaniowej. To niesamowicie drażniło władzę, ale swobody praktyk religijnych oczywiście oficjalnie nie usunięto. 8 marca to już przelało szalę goryczy U dyrekcji komisarza wojskowego 8 marca, kiedy kobiety tradycyjnie od władz dostały goździki, złożyły je pod krzyżem. No i wtedy zdecydowano się na taki krok, że po prostu pracowników tego wydziału poprzenoszono do innych wydziałów, na to miejsce wprowadzono innych i jakoś władzy się udało to zjawisko zażegnać, ale no to podaję jako taką ciekawostkę. Oczywiście nie zażegnało to takich nastrojów opozycyjnych wśród załogi. Tam zaczęto też drukować różne ulotki. Ja za chwilę kilka tych ulotek pokażę. Pierwszą to było na przykład dobijanie pieczątką słowa do oficjalnego plakatu rządowego, obowiązek ratowania kraju. Oni dobijali do tego słowa rad. Kraj rad to taka inna nazwa Związku Radzieckiego wtedy popularna. Proszę następny slajd. Tak jak mówiłem, zaczyna się już już jest rozwinięta ten druk biuletynu, zaczyna się coraz bardziej rozszerzać kolportaż tego, zaczyna się druk ulotek w autosanie, zaczynają się kontakty pomiędzy poszczególnymi grupami. Proszę następny slajd. To są właśnie takie ulotki z pierwszego kwartału 1982 roku, to Marek Konik wykonywał takie wstęplem takie ulotki właśnie z autosanu. I tutaj nawiążę do działalności kolejnej grupy, która też zaczynała swoją działalność zupełnie niezależnie, mianowicie chodzi o sympatyków i członków Klubu Inteligencji Katolickiej, którzy w pierwszej kolejności przeprowadzili składkę na pomoc dla rodziny internowanego Eugeniusza Hypy, swojego prezesa. I tam na takiego nieformalnego lidera grupy wyrósł Wiesław Banach, który przez swoje kontakty, wiele osób miało kontakty w różnych miastach, jeżdżąc, a trzeba było mieć na poruszanie się po Polsce w czasie stanu wojennego specjalne pozwolenie, przepustkę, żeby móc przejechać z miasta do miasta i w czasie całej podróży było się narażonym na kontrolę ze strony milicji czy wojska, a w razie znalezienia ulotek bądź bibuły groziły oczywiście surowe kary, łącznie z tym, że przykładem jest sytuacja z Rzeszowa, gdzie pani za przepisanie 3 ulotek dostała 3 lata więzienia, bezwzględnego, bez zawieszenia. Proszę dalej. O. I właśnie Wiesław Banach chciał zrekompensować inteligencji sanockiej, tym ludziom związanym z KIK-iem, ale także z muzeum, brak takiego wydarzenia, które miało miejsce rok wcześniej, w grudniu 1980 w Sanoku był taki sanocki salon grudniowy. To była taka wystawa, wernisaż prac artystów niezależnych. No i w stanie wojennym nie mógł się odbyć w grudniu 1981 roku, dlatego postanowił zorganizować wystawę własnych prac u siebie w domu. To są skany z jego, właśnie z tego katalogu, który przygotował w maju 1982 roku. Ostatecznie wernisaż odbył się we wrześniu.
W warunkach stanu wojennego. To jest wystawa tajna, tak można to powiedzieć. Proszę sobie to jakoś spróbować wyobrazić, że jeżeli by tam przyszła milicja na kontrolę w tym momencie, a mogła, to wszyscy uczestnicy mieliby poważne problemy, a autor, co będzie widać na następnym slajdzie, przyjaciołom znanym i nieznanym, którzy zamknięci w obozach w Uhercach, Łupkowie i Załężu nie tracą nadziei. Za ten napis napisany ołówkiem na każdym z 37 wydanych egzemplarzy Wiesławowi Banachowi groziło więzienie, choć nie wiem, czy się sobie z tego wtedy, czy wtedy o tym myślał. Na pewno to byli ludzie, którzy o tym myśleli. Ja? Marian Witalis w czasie druku biuletynu, jeżdżąc, przekazując go też do innych regionów, przywożąc stamtąd wydawnictwa, spotkał m.in. Zbigniewa Szkarłata, który prowadził podobną działalność w Nowym Sączu. W podobnej sytuacji byli na początku dosyć swojej drogi zawodowej, mieli małe dzieci, każdy się bał tego aresztowania. Co im realnie groziło, niech świadczy właśnie los Zbigniewa Szkarłata, który w 1986 roku został zamordowany przez nieznanych sprawców. Do tej pory prokuratorom nie udało się ostatecznie powiązać tego zabójstwa ze Służbą Bezpieczeństwa, choć należy pamiętać, że zabójstwo było wykonane przez fachowców od kryminalistyki. Proszę dalej. No tutaj już nie będę się zatrzymał nad tymi grafami, proszę następne. Służba Bezpieczeństwa oczywiście zaniepokojona rozwojem sytuacji, pojawieniem się ulotek, pojawieniem się wezwania do strajku, które miało miejsce w Autosanie w sierpniu 1982 roku. Wcześniej trzeba wspomnieć też o księdzu Adamie Sudole, który współpracował de facto ze wszystkimi tymi grupami, nie informując ich nawzajem o sobie, był takim patronem dla wszystkich. I był też współorganizatorem z doktorem Stanisławem Lewkiem ucieczki Antoniego Macierewicza ze szpitala w Sanoku, internowanego, który został tutaj przywieziony na leczenie. I udało się panu Antoniemu właśnie z pomocą Sanoczan z tego internowania uciec. Właśnie, ten biuletyn, o którym tak dużo powiedziałem, że to taka ciekawa sprawa, podnosząca na duchu, no proszę zobaczyć, jak wyglądał. To jest no, dosyć prymitywny druk, prawda? To jest często jednostronicowy, wyszło tego tylko 18 numerów, wliczając numery specjalne. Ale zarówno, ale generalnie do każdemu, do kogo dotarła taka ulotka, to podnosiło morale, świadczyło o tym, że ta solidarność jest pod ziemią. Wczytywano się w te drobne literki z wielkim napięciem, z oczekiwaniem na informacje. Tutaj mamy następne zdjęcia, proszę je powoli tutaj pokazywać. To jest ten powielacz, na którym drukowano biuletyn, maszyna do pisania, do wykonywania matrycy.
To jedna z takich ulotek właśnie z Autosanu. Tu się zatrzymajmy. 31 sierpnia 1982 roku planowany był w Stomilu strajk. Tutaj władze o tym wiedziały. Chodziło o zwolnienie internowanego Mariana Kunca. Niestety władze, ponieważ o tym władze wiedziały, że jest przygotowywany ten strajk, wykonano w Sanoku taką demonstrację siły. Przed zakładem przedefilowało 200 funkcjonariuszy ZOMO i ROMO, kilkadziesiąt samochodów z porywaczkami. No, to ostatecznie ostudziło ochotę do strajkowania, ale 30 września rzeczywiście w zakładach pracy w Sanoku właściwie wszystkich Służba Bezpieczeństwa odnotowała manifestacyjne milczenie. Do tego milczenia, do tej minuty ciszy, do uczczenia ofiar manifestacji no właśnie z 31 sierpnia 1982 roku w innych miastach, nawoływał biuletyn i nawoływały plakaty z Autosanu. Proszę dalej. To zdecydowało o tym, że cała ta operacja miała już zostać zakończona, postanowiono aresztować osoby, o których wiedziano, że są zaangażowane w tą działalność. Już nie wnikając tutaj w szczegóły, trzeba powiedzieć, proszę następny slajd i jeszcze następny, bo tutaj nie są istotne te sprawy, jak te działania operacyjne Służby Bezpieczeństwa przebiegały, ale ostatecznie aresztowani i zatrzymani za tą całą działalność polityczną w Sanoku, podziemną, mieli dużo szczęścia. Proszę następny slajd. Były dwa procesy. To jeszcze jeden slajd. W pierwszym sądzony był Marian Witalis, Jan Nebesio, Michał Miller, Tadeusz Janczura. Oni mieli dużo szczęścia, dlatego że przewodniczący składu sędziowskiego Adam Górka, ale też pozostali członkowie składu byli od początku im przychylni. Zbijali argumenty prokuratury, ewidentnie byli po stronie oskarżonych i doprowadził sędzia zresztą do tego, że przetrzymał wszystkich na sali sądowej 31 grudnia 1982 roku po to, żeby czekać na podanie oficjalnej decyzji o zawieszeniu stanu wojennego i w tym momencie zdjął ze sprawy tryb doraźny i wszyscy zostali uniewinnieni. Mniej szczęścia miał Marian Pilch, Marek Konik i Piotr Wortykiewicz. Oni skazani zostali, Piotr Wortykiewicz ostatecznie uwolniony, ale Marian Pilch i Marek Konik na rok więzienia już w marcu 1983 roku. Ten proces się przeciągał ze względu na inwalidztwo Mariana Pilcha. To postać związana z sanockim sportem, którego spotkała taka tragedia życiowa i mimo tego, że poruszał się na wózku, właśnie zaangażował się w tą działalność wolnościową. Proszę Państwa, To był koniec, jakby się wydawało, położenie przez władzę kresu działalności podziemnej w Sanoku. No nie było tak. To właśnie Sanok, to właśnie przykład Sanoczan, grupy Mariana Witalisa, grupy z Autosanu, grupy Kikowskiej, oddziaływał na inne miasta regionu. To z nimi próbowali skontaktować się ci, którzy zostali wypuszczeni z internowania, Zygmunt Zawojski, Zygmunt Błaż. Nie zdążyli się przed aresztowaniami skontaktować i dla sprawy to było dobrze, ale wzorując się na nich, czy też patrząc też na ich przykład, sami stworzyli nowe podziemne struktury Solidarności, które rozwinęły się. Niektóre były likwidowane, były też osoby aresztowane, były skazane, ale przetrwały aż do roku 1989, kiedy Solidarność mogła znów działać legalnie. Trzeba pamiętać o tym, że ma się w swoim mieście też taką piękną historię, że syn niegdysiejszego dyrektora szkoły muzycznej rozkręcił tutaj naprawdę ciekawą działalność polityczną, niepodległościową, bo to jest też część państwa dziedzictwa, mówię tutaj zarówno do młodszych, jak i do starszych, która właśnie tworzy tą świadomość naszą, tą genealogię pamięci, która pomoże nam czy naszym dzieciom w przyszłości lepiej żyć i dbać o własne sprawy. Dziękuję bardzo.
tvpodkarpacie.pl.